Czarna kostka jest jednym z najpotężniejszych i najbardziej tajemniczych symboli, jakie zna ludzkość. W różnych kulturach i filozofiach pojawia się ona z znaczeniem wykraczającym poza zwykłą formę geometryczną. Ten prosty symbol, złożony z sześciu kwadratowych ścian, staje się punktem styku między tym, co materialne, a tym, co duchowe, między tym, co namacalne, a tym, co wykracza poza ludzką percepcję. Ale co tak naprawdę symbolizuje czarny sześcian? Czy jest powiązany z czasem, karmą, wszechświatem i duszą ludzką w sposób, w jaki niewiele innych figur geometrycznych jest w stanie to zrobić? Czarny sześcian jest pod wieloma względami kluczem, bramą, która zachęca nas do zgłębiania głębszego zrozumienia naszego miejsca we wszechświecie, naszej duchowej podróży i ograniczeń, które często sami sobie stawiamy. Jeśli chcesz dalej zgłębiać tajemnice i symbolikę, które kształtują nasze rozumienie wszechświata, zasubskrybuj nasz kanał. Dołącz do nas, aby uzyskać więcej treści, które rzucają wyzwanie percepcji i poszerzają wiedzę o niewidzialnych siłach rządzących naszą rzeczywistością. Koncepcja czarnego sześcianu nie ogranicza się do statycznego symbolu, przywiązanego do świata materialnego. Jest to w rzeczywistości potężna metafora, która obejmuje nie tylko strukturę i stabilność świata fizycznego, ale także więzienie, które często tworzy człowiek dla siebie, ograniczając ducha do sztywności formy. Kiedy patrzymy na czarną kostkę, widzimy nie tylko trójwymiarową konstrukcję, ale także reprezentację skrzyni, w której znajduje się dusza ludzka, ograniczona prawami czasu i przestrzeni. Kostka ta jest jednak również odzwierciedleniem naszego poszukiwania prawdy, transcendencji i duchowej ewolucji. W wielu tradycjach ezoterycznych sześcian nie jest po prostu figurą geometryczną, ale symbolem o głębokim znaczeniu, symbolem, który ujawnia nam złożoność człowieka i otaczającej nas rzeczywistości. W kontekście duchowym reprezentuje nie tylko to, co nas otacza, ale także to, co jest w nas, ograniczenia, które sami tworzymy, przekonania, które budujemy przez całe życie oraz karmę, którą nosimy. Z hermetycznego punktu widzenia czarna kostka jest odbiciem uniwersalnych praw, tych, które rządzą materią i duszą, tym, co nas więzi i tym, co nas wyzwala. Symbol ten staje się zatem nie tylko więzieniem, ale także bramą do transformacji.
Głębiej wnikając w ten temat, dochodzimy do wniosku, że czarna kostka jest formą konfrontacji z własnymi ograniczeniami, cieniami i aspektami naszej psychiki, które często wolimy ignorować. Reprezentuje pudełko, w którym przechowujemy wszystko, z czym nie chcemy się zmierzyć. Wszystko, co jest ukryte w głębi naszej istoty. Ale robiąc to, sześcian oferuje nam również wyjątkową okazję. Szansę na przekształcenie tego, co jest uwięzione, co jest ukryte, w coś, co nas wznosi. Prawdziwym pytaniem nie jest to, czy możemy uciec z pudełka, ale jak możemy wykorzystać to pudełko, aby osiągnąć nowy poziom zrozumienia i duchowej wolności. Ile razy czułeś się, jakbyś był o krok od wielkiego odkrycia, ale wciąż brakowało ci czegoś, aby zrozumieć prawdziwe znaczenie sił, które nami rządzą? Jeśli czujesz, że jest coś więcej do odkrycia, mamy coś, co może oświecić twoją drogę. Bóg Zakazane imię Jezusa ujawnia ukrytą wiedzę i sekrety bezpośrednio związane z naszą duchową podróżą. Nie przegap okazji, aby uzyskać dostęp do tych zmieniających życie treści, dostępnych w pierwszym przypiętym komentarzu. Dlatego też podróż czarnego sześcianu wykracza poza proste zrozumienie kształtu geometrycznego. Jest on metaforą procesu samopoznania i ewolucji. Sześcian, dzięki swojej precyzyjnej geometrii, zachęca nas również do spojrzenia na nasze życie w sposób bardziej uporządkowany i zorganizowany. Zmusza nas do kwestionowania własnych ograniczeń i poszukiwania prawdziwych kluczy do wolności. Klucz ten często jest ukryty w głębi naszej istoty, czekając na odkrycie. Kiedy patrzymy na czarną kostkę, w rzeczywistości jesteśmy wyzwani do spojrzenia w głąb siebie, na cienie, lęki i blokady, które powstrzymują nas przed pójściem naprzód. Jednocześnie przypomina nam, że bez względu na to, jak bardzo jesteśmy ograniczeni, zawsze istnieje sposób, aby te ograniczenia przekroczyć. Ten symbol, który przetrwał tysiąclecia i różne kultury, jest potężnym wyrazem naszej egzystencji. Jest w każdym z nas, w każdym aspekcie naszej duchowej podróży, odzwierciedlając równowagę między materią a duchem. Czarny sześcian nie jest tylko więzieniem, jest również nauczycielem, siłą, która, jeśli zostanie właściwie zrozumiana, może doprowadzić nas do wyzwolenia. Sposób, w jaki patrzymy na ten symbol, sposób, w jaki włączamy go do naszego rozumienia siebie i otaczającego nas wszechświata, może głęboko zmienić nasz stosunek do tego, co fizyczne i duchowe. Czarna kostka ze swoją solidną i precyzyjną formą jest symbolem, który głęboko rezonuje z naszym rozumieniem ograniczeń i porządku.
Jej prosta geometria, składająca się z sześciu identycznych ścian, ma symbolikę wykraczającą poza sferę fizyczną, reprezentując strukturę świata materialnego i siły rządzące fizycznym wszechświatem. W wielu kulturach i filozofiach sześcian nie jest tylko figurą geometryczną, ale metaforą fundamentalnych zasad stworzenia i porządku kosmicznego. Jest uosobieniem stabilności i sztywności, tego, co podtrzymuje wszechświat, ale także tego, co nas ogranicza, utrzymując nas w niewidzialnych murach. Aby zrozumieć moc tego symbolu, należy cofnąć się do historii świętej geometrii, tradycji sięgającej tysięcy lat wstecz. Starożytne cywilizacje, takie jak egipska i babilońska, były głęboko zanurzone w zrozumieniu geometrii jako odzwierciedlenia boskiego porządku. Kubus z prostymi liniami i idealną symetrią reprezentował ideę uporządkowanego świata, struktury zapewniającej stabilność chaosowi. W szczególności kubus jest symbolem materialności i skończoności świata fizycznego. W przeciwieństwie do koła, które reprezentuje ogrom kosmosu i nieskończoną naturę, kubus wyznacza granice tego, co można postrzec i pojąć. W myśleniu ezoterycznym sześcian jest postrzegany jako odzwierciedlenie praw wszechświata, tego, co stałe, niezmienne i określone. W przeciwieństwie do dynamicznych i zmiennych sił rządzących wszechświatem, takich jak ogień czy woda, sześcian pozostaje solidny i stabilny. To skłania nas do kojarzenia go z ideą karmy, zasadą przyczyny i skutku rządzącą ludzką egzystencją. W filozofii hermetycznej sześcian jest reprezentacją skrzyni, w której dusza ludzka jest uwięziona po wcieleniu się w materialny świat. Duch schodzi na ziemię i zostaje uwięziony przez formę, materię, ograniczone doświadczenie czasu i przestrzeni. Te skojarzenia między sześcianem a ograniczeniem są szeroko eksplorowane w różnych tradycjach duchowych. Na przykład w hermetyzmie materia nie jest postrzegana jako coś negatywnego, ale jako niezbędny etap ewolucji duchowej. Kostka reprezentuje ten początkowy etap podróży, w którym dusza jest uwięziona w materialnej rzeczywistości. Jednocześnie kostka stanowi dla nas wyzwanie, aby znaleźć porządek i znaczenie w tej strukturze, ponieważ tylko poprzez zrozumienie praw materialnego wszechświata dusza może wznieść się na wyższy poziom.
Kostka jest również ściśle związana z pojęciem czasu, które jest centralnym elementem filozofii łączących ten symbol z Saturnem, bogiem czasu i ograniczeń. W kontekście mitologicznym i astrologicznym Saturn jest często przedstawiany jako postać nakładająca ograniczenia, rządząca prawami wszechświata i zmuszająca jednostki do stawiania czoła wyzwaniom życia. W ten sposób czarna kostka staje się odbiciem sił, które utrzymują duszę uwięzioną w kole czasu, poddaną prawom przyczyny i skutku, narodzin, starzenia się i śmierci. Kostka jawi się zatem jako symbol zarówno stabilności niezbędnej do stworzenia wszechświata, jak i więzienia, które ta stabilność nakłada na ludzką duszę. W przeszłości różne kultury wykorzystywały sześcian jako symbol porządku kosmicznego. W starożytnym Babilonie sześcian reprezentował strukturę wszechświata i był kojarzony z boskością stwórczą. W Egipcie sześcian symbolizował ziemię, plan fizyczny, który służył jako podstawa dla drogi duchowej. Te skojarzenia sześcianu z tworzeniem i światem materialnym odzwierciedlają pogląd, że bez struktury i porządku nie mogłaby istnieć ewolucja ani transformacja. Idea ograniczenia związana z sześcianem może być również dostrzeżona w sposobie, w jaki jest on wykorzystywany do przedstawienia pojęcia więzienia jako zamkniętej i ograniczonej przestrzeni. Ograniczenie to nie jest jednak postrzegane jako coś czysto negatywnego, ale jako pole do testów i nauki. Czarny sześcian, ograniczając wolność, daje również duchowi możliwość uczenia się, rozwoju i ostatecznie przekroczenia tych ograniczeń. Staje się sceną naszej duchowej ewolucji, gdzie wyzwania i trudności stają się środkami do osiągnięcia wyższego stanu świadomości. W wielu naukach duchowych zrozumienie czarnej kostki jako symbolu ograniczenia jest niezbędnym krokiem w ewolucji duszy. Tak jak człowiek musi pokonać własne ograniczenia fizyczne i psychiczne, aby osiągnąć wyższy stan zrozumienia, tak kostka reprezentuje strukturę rzeczywistości, którą musimy zrozumieć i przekroczyć. To nie samo ograniczenie nas więzi, ale sposób, w jaki sobie z nim radzimy. Kostka uczy nas, że zamiast postrzegać ją jako niezmienną więzienie, powinniśmy rozumieć ją jako okazję do nauki, rozwoju i ewolucji. Czarna kostka, w swoim najgłębszym znaczeniu, jest ściśle powiązana z ideą karmy, uniwersalnym prawem przyczyny i skutku. W wielu tradycjach duchowych koncepcja ta ma fundamentalne znaczenie dla zrozumienia podróży duszy przez ziemskie doświadczenia.
Karma oznacza po prostu, że wszystkie nasze działania, myśli i intencje mają wpływ na świat, a ten wpływ powraca do nas w jakiejś formie, pozytywnej lub negatywnej. W tym kontekście sześcian staje się symbolem sztywnej struktury, jaką narzuca nam życie, z jego niezmiennymi prawami i ograniczeniami, rządzonymi przez czas i karmę. Saturn, rzymski bóg czasu i żniw, odgrywa kluczową rolę w zrozumieniu czarnego sześcianu. Często kojarzony jest z dyscypliną, ograniczeniami i trudnymi lekcjami, które należy przyswoić, aby osiągnąć duchowy rozwój. W wielu kulturach Saturn postrzegany jest jako pan karmy, archetyp gwarantujący, że działania jednostki będą miały nieuniknione konsekwencje. Kostka staje się zatem formą, poprzez którą dusza radzi sobie z tymi konsekwencjami, naczyniem, w którym gromadzi się karma, czekając na rozwiązanie. Patrząc na kostkę jako symbol karmy, zdajemy sobie sprawę, że nie jest ona tylko przeszkodą, ale okazją do transformacji. Saturn, władca czasu, stawia nas przed doświadczeniami, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się trudne lub karzące, ale w rzeczywistości są środkiem do nauki. Kostka reprezentuje przestrzeń, w której odbywają się te lekcje, gdzie każda twarz rzeczywistości oferuje nam wgląd w to, z czym musimy się zmierzyć. Jest strukturą, która wyzywa nas do przełamania schematów i duchowej ewolucji. Koncepcja karmy, zgodnie z tym, jak przedstawia ją Saturn, przypomina nam, że wszechświat działa w ramach cyklu sprawiedliwości, w którym nie ma ucieczki od konsekwencji naszych działań. Kostka staje się więc skrzynią, w której jesteśmy uwięzieni przez powtarzanie naszych własnych czynów, dopóki nie nauczymy się i nie przekroczymy tego cyklu. Proces uczenia się nie jest jednak łatwy. Stawienie czoła skutkom karmy wymaga samoświadomości, cierpliwości i wysiłku, aby zmienić zakorzenione wzorce. Związek między kostką a karmą staje się jasny, gdy przyjrzymy się sposobowi, w jaki starożytne kultury postrzegały przeznaczenie i kontrolę nad nim. Karma jest często kojarzona z pojęciem przeznaczenia, z góry wytyczoną ścieżką, którą przechodzi każdy człowiek, pełną wyzwań i nauki. Czarna kostka symbolizuje zatem ten los, ścieżkę ograniczeń, która po zrozumieniu może stać się bramą do wolności i transcendencji. Ostatecznie czarna kostka stanowi dla nas wyzwanie, aby spojrzeć na własne ograniczenia, a jednocześnie uznać, że prawdziwa wolność przychodzi, gdy zrozumiemy siły Saturna i karmę. Nie chodzi o ucieczkę od ograniczeń, ale o zrozumienie lekcji, jaką one niosą.
Kiedy udaje nam się przełamać nagromadzone negatywne wzorce, sześcian rozpływa się, a dusza osiąga nowe zrozumienie życia i wszechświata. Czarny sześcian, symbolizujący zarówno ograniczenia, jak i możliwość ewolucji, okazuje się również potężnymi drzwiami do duchowej transformacji. Stawiając czoła ograniczeniom, które narzuca, dusza jest zmuszona wyjść poza swoje fizyczne i emocjonalne ograniczenia, rozpoczynając proces głębokiej zmiany. Proces ten, choć często bolesny, jest niezbędny do prawdziwej transformacji i wewnętrznego rozwoju. Kostka nie jest więc tylko więzieniem, ale strukturą, która po zrozumieniu i pokonaniu otwiera drogę do poszerzenia świadomości i duchowego wzniesienia. W podróży duchowej sześcian reprezentuje punkt wyjścia, miejsce, w którym dusza, często uwięziona przez materię i prawa świata fizycznego, musi nauczyć się wyzwolić. Proces wyzwolenia nie następuje od razu, ale poprzez serię lekcji, które wystawiają na próbę naszą cierpliwość, wiarę i determinację. Saturn, władca czasu, jest odpowiedzialny za te lekcje, które często wiążą się z wyzwaniami i przeszkodami, które jednak, jeśli podejdziemy do nich z mądrością, mogą doprowadzić nas do głębszego zrozumienia tego, kim jesteśmy i jaki jest nasz cel. Przemiana duchowa jest zatem podróżą ku świadomości i uzdrowieniu. Czarny sześcian zmusza nas do konfrontacji z tym, co ukryte w nas, z cieniami i lękami, które powstrzymują nas przed pójściem naprzód. Symbolizuje moment, w którym dusza musi spojrzeć w głąb siebie i zmierzyć się z własnymi blokadami, traumami i ograniczającymi wzorcami. Ten proces samopoznania i oczyszczenia jest w pewnym sensie symboliczną śmiercią, w której stare i niepotrzebne aspekty naszej istoty muszą zostać porzucone, pozwalając pojawić się nowej wersji nas samych. W miarę jak dusza zaczyna uwalniać się z więzienia sześcianu, przechodzi proces przemiany, w którym ból i trudności przekształcają się w naukę i mądrość. Kluczem do tej przemiany jest akceptacja lekcji, które narzuca nam życie i sam sześcian. Przemiana duchowa nie jest zatem jedynie zmianą zewnętrzną, ale procesem wewnętrznym, w którym świadomość rozszerza się, a człowiek zbliża się do swojego najczystszej i najbardziej oświeconej postaci. Kostka, rozkładając się przed nami, ujawnia swoją prawdziwą naturę. Nie jest więzieniem, ale polem możliwości dla rozwoju duszy.
Ta wizja duchowej przemiany jest również szeroko eksplorowana w tradycjach ezoterycznych, gdzie sześcian postrzegany jest jako symbol ukrytej mądrości. Dla starożytnych alchemików sześcian reprezentował początek procesu transmutacji, w którym surowa materia, symbolizowana przez sześcian, miała zostać przekształcona w duchowe złoto. Ten proces transmutacji jest bezpośrednim odzwierciedleniem wewnętrznej pracy, którą każdy człowiek musi wykonać, aby osiągnąć oświecenie i prawdziwą duchową wolność. W ten sposób czarny sześcian, początkowo postrzegany jako ograniczenie, staje się bramą do wyższej rzeczywistości, gdzie dusza może połączyć się ze swoją prawdziwą esencją. Kostka może być również interpretowana jako metafora puszki Pandory, która po otwarciu uwalnia boski potencjał drzemiący w każdym z nas. Otwierając kostkę, nie tylko konfrontujemy się z własnymi ograniczeniami, ale także uwalniamy ogromną, drzemiącą w nas siłę twórczą i transformacyjną. W tym sensie czarny sześcian staje się kluczem do autotransformacji, prowadząc duszę do głębszego zrozumienia jej połączenia z wszechświatem i zdolności do kształtowania rzeczywistości. Ta brama duchowej transformacji wiąże się również z potrzebą oderwania się i wyrzeczenia. Pozostawiając za sobą ograniczenia i lęki, dusza zyskuje dostęp do stanu prawdziwej wolności, w którym ograniczenia świata materialnego i ego nie mają już nad nami władzy. W ten sposób czarny sześcian jawi się jako symbol drogi duchowej, podróży pełnej konfrontacji, wyzwań, ale przede wszystkim ewolucji i transcendencji. Czarna kostka, oprócz reprezentowania indywidualnych ograniczeń, jest również odzwierciedleniem ograniczeń narzuconych przez zbiorową świadomość. Symbol ten, obecny w wielu kulturach i tradycjach duchowych, reprezentuje nie tylko wewnętrzne przeszkody, ale także bariery stworzone przez normy społeczne, kulturowe i polityczne, które definiują ludzkie zachowania w społeczeństwie. Świadomość zbiorowa z jej wspólnymi przekonaniami i zakorzenionymi wzorcami często tworzy niewidzialne więzienie, w którym wolność jednostki jest ograniczona przez oczekiwania grupy. Normy społeczne często nakładają ograniczenia na to, co jest uważane za akceptowalne, słuszne lub możliwe. Te zbiorowe konstrukcje kształtują sposób, w jaki ludzie myślą, działają i wchodzą w relacje. Czarny sześcian staje się zatem odzwierciedleniem sztywności i niewidzialnych barier, które tworzy społeczeństwo, często nie kwestionując ich zasadności. Symbolizuje powtarzające się wzorce, które ograniczają rozwój, kreatywność i prawdziwą wolność człowieka.
Jednak sześcian niesie ze sobą również możliwość przemiany. Kiedy ludzie zaczynają kwestionować te ograniczenia społeczne, podważać ustalone normy i poszukiwać nowych form zrozumienia, sześcian staje się narzędziem wyzwolenia. Prawdziwa zmiana zaczyna się, gdy rozszerza się świadomość zbiorowa, gdy bariery stworzone przez społeczeństwo zostają rozpoznane i ostatecznie pokonane. Proces transformacji nie jest łatwy, ponieważ wymaga odwagi, by zmierzyć się ze status quo oraz gotowości do zmiany. Nie przegap tej wyjątkowej okazji, aby uzyskać dostęp do e-booka Zakazane imię Jezusa. Liczba egzemplarzy szybko się wyczerpuje. Zarezerwuj swój już teraz, dostępny w pierwszym komentarzu. W tym kontekście czarny sześcian jest symbolem oporu, nie tylko wobec ograniczeń osobistych, ale także tych narzuconych przez kulturę i struktury władzy. Stawiając czoła tym zbiorowym siłom, jednostka ma szansę przekroczyć ograniczenia, które wcześniej wydawały się nie do pokonania, tworząc drogę do nowego sposobu istnienia i relacji ze światem. W ten sposób sześcian przestaje być symbolem ucisku i staje się czynnikiem zmian, ujawniając możliwość wolności i ewolucji zarówno na poziomie osobistym, jak i zbiorowym. Ostatecznie czarny sześcian stanowi dla nas wyzwanie, aby wyjść poza ograniczenia zewnętrzne i dostrzec potencjał transformacji, który tkwi w naszej zdolności do przełamania ograniczających nas schematów. Czarny sześcian wraz z całym swoim symbolicznym ładunkiem nie zniknął wraz z upływem czasu. W rzeczywistości nadal jest obecny w sposób cichy i subtelny w nowoczesności, rezonując w różnych sferach współczesnego życia. Siła Saturna, boga czasu i ograniczeń, znajduje odzwierciedlenie w sztywnych strukturach współczesnego społeczeństwa, w systemach utrzymujących porządek, a często także ucisk. Pojawienie się sześcianu w środowisku miejskim, architekturze, a nawet symbolach korporacyjnych świadczy o tym, jak ta symboliczna figura pozostaje żywa, choć w ukrytej formie. W obecnym kontekście czarny sześcian pojawia się w nieoczekiwanych formach, takich jak pomniki miejskie, projekty budynków, a nawet logo wielkich korporacji. Jego obecność nie jest już tak wyraźna jak w dawnych kulturach, ale jest niezaprzeczalna. Sześcian w swojej prostej i statycznej formie stał się odzwierciedleniem struktur władzy i kontroli, które definiują współczesny świat.
Symbolizuje system, w którym żyjemy, z jego prawami, zasadami i oczekiwaniami, które często nas ograniczają i ograniczają naszą kreatywność i wolność duchową. Te sztywne struktury są nie tylko fizyczne, ale także psychologiczne. Presja, aby przestrzegać norm narzuconych przez społeczeństwo, czy to w sferze zawodowej, politycznej czy osobistej, ma silny związek z symboliką czarnego sześcianu. Koncepcja Saturna jako strażnika czasu i dyscypliny przejawia się w normach, które kształtują nasze życie, wymagając od nas posłuszeństwa i dostosowania się. Kostka staje się zatem metaforą ograniczeń, z którymi nadal borykamy się we współczesnym świecie, gdzie oczekiwania i ograniczenia nadal determinują nasze działania i wybory. Jednak obecność czarnego sześcianu w nowoczesności daje nam również okazję do refleksji. Zachęca nas do kwestionowania norm i struktur, które uważamy za oczywiste, do spojrzenia na niewidzialne siły rządzące naszym życiem i do poszukiwania sposobów przekraczania tych ograniczeń. Saturn, jako postać archetypiczna, nie jest koniecznie wrogiem, ale wyzwaniem. Jego obecność przypomina nam o znaczeniu zrozumienia zasad gry i tego, jak dzięki mądrości i samoświadomości możemy wykorzystać te zasady dla naszego rozwoju i wolności. W ten sposób czarna kostka staje się w nowoczesności symbolem oporu i przebudzenia. Reprezentuje możliwość transformacji w ramach sztywnego systemu, przypominając, że za barierami materialnej rzeczywistości zawsze istnieje możliwość przekroczenia granic. Uznając kostkę w naszym codziennym życiu, jesteśmy zmuszeni spojrzeć poza jej powierzchnię i zrozumieć złożoność sił, które reprezentuje.